Dawida dalej słabo słychać.
Suddenly, a witch appeared.
A mam już go dosłownie na maksa praktycznie. Powiedz coś. Dawid, ale mi krzyknie zaraz do mikrofonu, się zesram. Dawid. Dawida aktualnie nie ma z nami. Zmarzł. O ty kurwo jeba. Komputerek. Mia i ja mieliśmy na... A, kurwa, już nie myślę po polsku. Już nie myślę w ogóle. Mieliśmy, ano, no, mieliśmy kolejną kłótnię. Przypadkiem wspomniałem, co się stało trzy lata temu, a ona wybuchła na mnie. W końcu osiedliśmy w, kurwa, w naszym nowym życiu w Europie i mogliśmy wziąć z nami Rose. Ale cały czas czuję się, jakby część mnie została, została uwięziona w tej kurwa czarnej dziurze w Luizjanie.
Jakiej dziurze?
Tłumaczę. Eee, czarnej dziurze.
Ale tu nie ma nic o czarnej dziurze napisane.
Ja te back przeczytałem jako black.
<laughs> No ładnie.
Nie powinniśmy sprostać temu... E, nie, nie powinniśmy nie powinniśmy sprostać temu, co się wtedy wydarzyło, żebyśmy mogli iść jakby naprzód naszym życiem z Rose bez jakby kurwa zawieszenia naszej głowy. E, należymy jej tam tyle. Mia wie to tu... Te... Dobra, wiecie o co chodzi.
Mia wie tu też.
No. Chciałem, powie- chciałem powiedzieć Mia wie to tu. <laughs> To pewnie tak za niedługo. W tym momencie już tak prawie było.
Oh, you didn't think I'd let you get away, did you? Gotta keep Donna and Moreau entertained.
O mój Boże. O mój Boże.
So now it's time for the beautiful blood-soaked grand finale.
O mój Boże, jeden? O mój Boże, jeden? Kurwa, jeden będzie. Jeden. Ja pierdolę.
Nothing like fresh American ground.
O kurwa, Crimson Glass. No i na chuj mi kurwa to.
Stary. Lady Dimitrescu z tego piła. Ty chcesz to sprzedawać.
O!
<laughs>
Kurwa. Zostaw mnie. Babło. O mój Boże. Wcale nie robię tego specjalnie. Ale też mnie to, też mnie to bardzo ciekawi.
Co ja widziałem? Widziałem tam gołą babę.
Ty kurwo jebana.
Ej, a wiecie jak, <laughs> wiecie jaki jest ulubiony samochód papieża?
No. Maluch.
<laughs>
Więc zaczyna się z powrotem zajebisty festiwal. Jak coś, to Wojtek zmontuj to tak, że za pierwszym razem mi się udało. To musi być tak. Ona ten, a ona na pewno nie będzie na nich patrzeć. Sigma.
A ona zamierza, kurwa, dać, wziąć szansę, żeby dać mu jednak tą butelkę. O kurwa, udało się.
O, o, akurat jak znalazłem.
On mi nic nie wysłał, jak coś. Jara mnie to.
O!
Kurwa, jakby mi... O Jezu. A w tej operze coś jest, czy ja mogę stąd iść? Krzyknąłeś to tak głośno, kurwa, że mikrofon aż cię sam po prostu nie wyłapał częstotliwości twojego głosu.
Serio?
Tak.
Wiesz, co tam jest?
Nie mam pojęcia, dlatego się zastanawiam, co tam jest. Ale pewnie mi powiesz coś głupiego w chuj.
Sperma!
Nie zaskoczyło mnie to. No chodź tu. O kurwa, ale nie tak szybko! Jara mnie to. O kurwa, dwie? Dwie naraz.
Hello!
O mój kurwa Boże. No wypierdalaj, tak myślałem.
Jaką kulę w dupę dostała? O co chodzi? Co mi ominęło? Czemu ja nie widziałem takich scen? Czemu?
O kurwa! Nie ma, jak, nie ma wyjścia. O kurwa! Myślałem, że jest szybsza. O kurwa!
Dobra, odpalaj, odpalaj mapę.
Czekaj, czekaj. No i co teraz, babo? Co zrobisz? Jesteś taka cwana? O kurwa, ona ma kapelusz, może wyjść na zewnątrz. Jest taka cwana. Co?
Mam jak, mam jak odblokować tą maskę, gdzie klucz potrzebujesz.
O kurwa! Ja pierdolę, ale się tak się jeszcze nie wystraszyłem w tej grze.
A gdzie jesteś?
E, w Hall of Pleasure.
O, no dobra.
Ale już nie mam stąd wyjścia.
No to tam już walić. No dobra. Musisz iść do jakiś Castle Annex.
No Dawid, nie wiem czy widzisz, ale kurwa krata mi się zamknęła. Już nie mogę wrócić.
Co za kretyn.
No to nie moja wina, kurwa, nie było napisane, że jak tu wejdziesz, to już nie wyjdziesz.
Co za kretyn.
Zamknij pysk, kurwa, to trzeba było mi powiedzieć, żeby tu nie wchodzić.
Skąd ja miałem kurwa wiedzieć, że masz tu nie wchodzić?
A skąd ja mogłem wiedzieć, że ja mam tu nie wchodzić?
Nie wiem, ty grasz w grę.
Ale kurwa, pierwszy raz.
Okej.
E? Bo musiałem ją jeszcze rozebrać, tak? A...
Idź złapię za poślada.
Jakby to coś dawało, no. Ale nagle tak, kurwa, <laughs> musiałem się skupić. A nie wiem, jest taki mod, że masz taką klepaczkę i możesz nią po dupie ją klepać. Nie wiem, czy to jest tylko... To był żart. Nie, nic nie mówiłem.
Bardzo fajny mod.
Nic nie mówiłem o klepaczce. Ale ją chyba lubię najbardziej.
One się czymś różnią?
Tak.
Czym?
Nie wiem, głos, głos mają inny.
O.
Ale widzę, że to ma inny charakter. Ta spierdoliłaby ci życie najbardziej.
<laughs>
Takie są najlepsze. Mogę sprzedać to. To kurwa. Jezu, ile pieniędzy.
Aha, szminkę sprzedajesz? Coś, co miała przy ustach, sprzedałeś.
Ej, mogę to odkupić?
Bliżej kobiety nigdy nie byłeś.
Mogę to odkupić? Chyba nie mogę.
Chyba nie możesz.
Jebać.
<laughs> No to jak odkupić, to będzie dziesięć razy drożej.
<laughs> Pewnie tak, kurwa, tak jest w każdej grze. Stary, ja mam grę tak głośno, że nic nie słyszę, co mówisz, nie?
Paliłem jak smoki Daenerys. Dobra, tam. Potem szkwał wypchnął nas poza mleczny bar.
Ogółem sound request jest włączony, jak coś. Ta, to zajebiście.
Kuku dziad.
Niech śpiewa.
Przykryje się fala.
Lami.
Jak da Bóg, ocalimy bry.
Bóg, podpalimy Krym.
Co ty gadasz?
Krym.
Co ty powiedziałeś?
Krym.
Co ty <laughs> powiedziałeś?
Co?
Co ty powiedziałeś?
Co ja powiedziałem?
No co ty powiedziałeś?
No jak, Perm, za co? Trolujecie mnie w tym momencie.
No papa.
No jakie papa? Niemożliwe.
<laughs> Co on powiedział?
Przecież to jest kurwa półwysep.
<laughs> Ale, a co powiedziałeś przed Krym?
Ocalimy Krym.
Nie, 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 tam było coś innego powiedziane.
Ob- <laughs> Powiedziałem ocalimy Krym.
Powiedziałeś obalimy.
Powiedziałem ocalimy.
Nie, obalimy.
Ocalimy. Powiedziałem ocalimy.
A w pierwszej, w pierwszej, w pierwszej chwili to ja w ogóle usłyszałem podpalimy.
Powiedziałem ocalimy, kurwa, Krym, a nie obalimy.
Nie. Obalimy.
Nigdy bym czegoś takiego nie zrobił, jestem pacyfistą.
Dobra, cicho tam.
Nie jebać. Dobra, ty sprawdź mi lepiej, jak mam przesunąć ten traktor. Za... <clears throat> Bo on, o kurwa, ale mokry bek.
Wiedzieć. Ale mokry bek.
O Jezu. To nie miał być taki bek.
To psu bratom reszta z Rejwisa za to ciepła
Subratom. Sprawdził woda i nie powiedziałem.
drugami.
Nie powiedział ocalimy. Aha. <laughs>
Starcia mordy, nie? Bo ja też nie chcę się drzeć.
Ja wiem, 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 wiem.
Ma, a nie znam, ja nie słucham maty.
I kurwa, matę pojebało cię? Czy ja ci wyglądam na tego?
<laughs>
<laughs> Każdy mój zioma to spawa jak ja.
Mama jak ja.
Wow, mata kiskam. Aż tak ciepli nie są, to ja już nic nie polecam. <laughs>
Jezu, biedna Wiktoria.
Ty pierdolnięty jesteś?
No.
O, szczypczyki.
Szczypczyki.
<laughs> Tak się nazywają, okej?
Ty, Wojtek, Wiktoria, słyszeliście kiedyś takie słowa jak szczypczyki?
Szczypczyki.
Bo ja pierwsze słyszę szczypczyki.
Szczypczyki.
Napiszę wam to, żebyście zrozumieli na pewno.
<laughs> Szczypczyki.
Szczypczyki.
<laughs> Słyszałem, o widzisz? Przed chwilą, aha.
Aha. No co? Mocne grzmocenie było.
Nie wiem, jakaś kurwa rura.
Ja muszę iść, kurwa, po niej.
Jezu, ktoś się Ktoś się dobrze bawił, a ty coś robisz.
O, co to kurwa jest? Ja pierdolę. Kurwa.
Jezu. Ale co tak od razu od kurew obrażasz?
O kurwa. E, e, otwórz to, otwórz to, proszę cię. Jak nie przestaniesz, to wpierdalam się w drzewo w G T A.
Kamilu, nie mów tak.
Przysięgam. Jest nowusiowy obsraniec. <laughs>
Wojtku, niemiło.
Wypierdol go stąd. Jezu, dobrze, że mamy taki zajebisty mikrofon, że nie słychać tej częstotliwości.
Nie, przypadkiem go wyłączyłem.
Aha. <laughs> Co za głąb. Nie wierzę w to.
No bo tak, tak go złapałem, że wcisnąłem przycisk ze zmutowania przypadkiem.
Jak mogłeś go przypadkiem wcisnąć?
No bo złapałem w ten sposób i złapałem go mocno, że mi się kciuk zapadł.
Wojtek miał rację, że jesteś specjalny.
Jestem.
Nasz specjalny chłopiec streamer.
U, u, a, a.
On jest pierdolnięty. Chory na głowę. To jest chory człowiek. Jak, jak coś, to on jakby nie jest w pełni jakby myślący i on nie wie, co mówi.
<laughs> Przypadkiem on jest tak wielki, że ręką całe biurko od razu wciska i się rozjebie. Łybka.
O kurwa! Scena, haps. Co się stało?
Umarłeś.
Jak mnie wyjebał dziwnie. No nie pierdol.
Ej, serio umarłeś. A ja dla żartów.
Ja przez chwilę myślałem, że tak musi być, a ja zdechłem.
Ja też tak myślałem, ja dla żartów pisałem te trzy na czacie i mówię, że umarłeś.
Jezu, i tutaj?
Sorry, Wi- sorry Wiktoria, bo ja to napisałem zanim on umarł, ja nie wiedziałem, że on umiera.
Aha. O mój kurwa, nie mów, że ja zdechnę w taki sposób. Ja pierdolę cztery. Ach. Leci bułka przez putkę, z pustyni, spotyka szynkę i krzyczy: szynka, spierdalaj, dzieci lecą. No to szynka, spokojnie, mnie tu nie znają. Ja pierdolę, to za żart. A gdzie puenta? <laughs> Gdzie puenta tego żartu? Kurwa mać! E? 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 O kurwa! Jezu, nie, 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 tylko nie pięć! Kurwa, nie pięć, nie w taki sposób!
Michał, ej Michał, ej Michał. No nie, no co mi odpierdala?
Nie wiem, odpierdala.
Co masz na myśli? Co masz na myśli?
No nie wiem. Gdzie jest stary Dawid i czemu utopiłeś go w tabletkach?
On już nie istnieje.
Jak to? Leki. W ogóle beka z Jordana, że ma na nazwisko tak jak buty.
No nie? Że niby, no dobra, zwierzęta żyją dużo krócej, ale no kuźwa.
I niby są głupsze od człowieka, nie?
Ale urodzić się i maks parę dni jest nie wiadomo kim. Kamiś, ciebie to śmieszny papieros prawie zabił.
A się pierdol, Szymon. Ale miło, że wbiłeś.
Nie rób nic.
Okej. No to...
Ej, bo ja wam chyba nie mówiłem w ogóle sytuacji, aż mi się przypomniała jakaś absurdalna tragedia. Byłem na święta u siostry, co nie? Gram se z nią i z jej chłopem w Wiedza to potęga. I pada pytanie, jak nazywała się kobieta, która, w sensie, w której zakochał się Wall-E?
Łęcka była kurwą.
No i ja z siostrą daliśmy Ewę, wiadomo.
Aha, dobra, to... Nie przeczytałem, nie przeczytałem pytania, znaczy nie zrozumiałem.
Aha, no było pytanie, no nie? Kim zakochał się Wall-E?
No.
Kim była jego miłość życia? Ja z siostrą daliśmy Ewę, ale jej chłop nie oglądał Wall-E'ego, więc nie wiedział.
No. No i co dał?
A Optimusa Prima.
To ma w ogóle sens, co ja robię, że tak do niej napierdalam? Czy mam czekać na jakiś moment? Co ona mi robi?
Chyba ci właśnie wyżera wnętrzności i umierasz.
Nie, nie, e, nie będzie sześć. Kurwa, będzie sześć. O mój Boże. O mój kurwa Boże, o mój kurwa Boże, siedem. Na strzała mnie zajebała? Żałuję, że to nie jest film na YouTubie, bo bym to... Zm... Wojtek, zmontujemy to tak, że będzie, że za pierwszym razem się udało.
Nie zrobimy tak. Nie tej dziewcień, a nasze nie.
Zamknij się, kurwa, zamknij się! Bo już mam, jestem wkurwiony w chuj.
<laughs>
Nie, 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 kurwa, nie, proszę.
Zamknąłem się.
Kurwa mać. Udało się? Udało się. Jestem bogiem tej gry. Za pierwszym.
No way. <laughs> Za pierwszym.
Ale zajebiście wygląda ta Rose.
Uspokój się.
Ile ma lat? Czekaj.
Mniej niż piętnaście na pewno.
Zamknij pysk, na pewno nie. szesnaście.
Sprawdzam.
szesnaście ma. Bezpiecznie.
Talk of the goddamn devil.
Ale nie za, nie za bezpiecznie.
Data urodzenia. drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego.
I love you.
Aha. No, no ale to wiesz, czasy się zmieniają.
Ha.
<laughs> No i dziękuję za ten, za obecność. Bardzo fajnie było. No i ten. No.
No i, no i koniec, nie? No, jak zwykle dziękuję za obecność. Widzimy się jutro. No jutro się znowu widzimy. Na streamie u Dawida Piotruli i później u mnie, klasycznie. <laughs> Tak zrobimy. Wojtek Męczennik.